Morihei Ueshiba urodził się w okresie Meiji, czyli jeszcze w XIX stuleciu, i należał do pokolenia Japończyków, które przeszło ten niesamowity proces rewolucji intelektualnej, obyczajowej, kulturowej. I właśnie odpowiedź na to pytanie, co robić z własną tradycją, jak ją zachować, a jednocześnie modernizując się, stała się źródłem nowoczesnych sztuk walki. Powstało judo, powstało karate, powstało kendo i powstało aikido. Każde z nich miało swojego ojca, miało swojego twórcę, miało swojego wielkiego reformatora, który zebrał tradycyjne samurajskie sztuki walki, wydobył z nich jakiś istotny element i nadał temu nowy charakter. W przypadku judo Jigoro Kano przetworzył tradycyjne jiu-jitsu na walkę sportową. Natomiast w przypadku Moriheia Ueshiby stworzenie systemu aikido było próbą odpowiedzi, jak zachować najciekawsze elementy pracy z naszą energią, z naszą koncentracją, jednocześnie z zasadą uniku, czyli ustąpienia silniejszemu, tak by wygrać, by stworzyć system doskonały, system, który w jego rozumieniu miał przerosnąć wszystkie inne sztuki walki.
出した方へ入ってきます。
I wchodzimy na tę stronę.
ね、例えば、相手が右足が出ています。
Na przykład jak jest takie ustawienie.
こちらへ入っていっても体を崩
Staże organizowaliśmy poprzednio w różnych miejscach Polski, z tym, że
Trochę nas dużo.
po zorganizowaniu pierwszego stażu w Suchym Lesie wracamy tutaj co roku, dlatego że
Także nie da się poćwiczyć tak na full i mieć za to
życzliwość władz gminy, poza tym dobrze zorganizowany klub poznański Aikido
Sensei prosił bardzo, żeby sobie krzywdy nie robić.
Shindojo, no to tworzy taki klimat, gdzie indziej tego po prostu nie mogliśmy osiągnąć.
I sobie nie robić, komuś nie robić.
Aikido jest taką formą rekreacji, która daje niezwykle szerokie możliwości uczestnictwa. To jest największą zaletą aikido. Z jednej strony jest to sztuka walki, która przechowała najbardziej niebezpieczne i skuteczne techniki, ale muszą być one ćwiczone w sposób według metodyki takiej, jaka jest rzeczywiście wymagana przy tego typu zastosowania. Bądź też może być ćwiczone jako geometria ruchu, jako coś, co można nazwać medytacją w ruchu. Czyli to spektrum, ten zasięg jakby uczestnictwa jest ogromny.
Do Suchego Lasu na staż przyjechało około 400 osób praktycznie z całej Polski, czyli kluby z Krakowa, z Opola, z Warszawy, z Wybrzeża. Przede wszystkim, żeby czerpać naukę od nauczyciela sensei Hiroshi Isoyama, ponieważ jest to ósmy dan, jeden z najwybitniejszych mistrzów tej sztuki walki. I już praktycznie no, nieliczne tego typu postaci są przy tym, to człowiek, który od 1949 roku trenuje czynnie aikido.
Mój nauczyciel, Sensei Ueshiba Morihei, skończył 80 lat, powiedział, że ja jeszcze jestem niedojrzały, moje aikido nie jest jeszcze pełne. Tak powiedział, mając 80 lat. Prawdziwe zgłębianie aikido jest dopiero przede mną. Jeżeli założyciel aikido, twórca jego, wyraził się w ten sposób, to to rzeczywiście oznacza, że aikido jest długą, wieloletnią drogą zgłębiania tej dziedziny aż do śmierci. Z pewnością i tak też jest, że to jest poszukiwanie szczęścia, jakiejś doskonałości. Ostatecznym celem, w jakim ćwiczymy aikido, jest uszlachetnienie swojego charakteru.
Większość ludzi, która ćwiczy tak długo, nie wie, dlaczego to ćwiczy. To znaczy, to nie są jakieś wymierne korzyści, które mógłbym teraz panu wytłumaczyć w paru słowach. Na pewno jest to jakieś źródło wiedzy o życiu, w takim sensie ogólnym, nie tylko o przewracaniu ludzi, czy o walce wręcz i tak dalej. Byłbym innym człowiekiem, gdybym nie ćwiczył aikido. Tego jestem pewien.
Dla mnie osobiście to jest taka niekończąca się możliwość rozwoju, ponieważ zawsze są rzeczy, które można w tej sztuce poprawiać, które można doskonalić. To jest rzecz, która nigdy się nie nudzi. Zawsze przyjeżdżając na taki staż czy na treningu poznaje się nowe rzeczy, które można ćwiczyć praktycznie bez końca i to, że jak widać po sensu można utrzymać dzięki temu zdrowie do późnych lat.
To jest od razu jak łapie, on łapie Jurę.
Aikido jest formą rozładowania agresji. Cała strona filozoficzna aikido, uspokojenie oddechów, opanowanie własnego umysłu, wreszcie rozładowanie agresji w sensie czysto fizycznym poprzez masaż, poprzez wyginanie, poprzez naciąganie ścięgien, czyli taka dynamiczna joga, służy rozładowaniu tkwiącej w nas agresji. Jeśli mniej agresji w nas, to mniej agresji w innych. Ta zasada jest uniwersalna. Zawsze zacznijmy likwidować agresję od siebie samych. I w ten sposób pomagamy całemu społeczeństwu.